Najważniejsze rzeczy, które wydarzyły się w Świętokrzyskiem w 2025 roku. Zacznijmy od pozytywnych rzeczy. Na początku grudnia otwarto długo wyczekiwaną obwodnicę Opatowa. Ruch tranzytowy nie będzie utrudniał życia mieszkańcom. Duże wsparcie ze środków unijnych dla województwa napływa już kolejny rok z rzędu. Dzięki nim zmienia się nasza najbliższa okolica. W Busku Zdroju powstał 11. Zakład Aktywności Zawodowej w regionie. To pierwszy tego typu obiekt o profilu sanatoryjno-hotelowym dla osób niepełnosprawnych. Teraz pora na negatywy. Do tej pory trwa spór o wybór nowego dyrektora teatru imienia Stefana Żeromskiego w Kielcach. Sprawa przybrała już ogólnopolskiego charakteru. Problemy w świętokrzyskich szpitalach. Jednostki lecznicze nie mają pieniędzy na dalsze funkcjonowanie. Zniszczenie jaskółczych gniazd w Umianowicach wywołało duży skandal. Rozbudziło to dyskusję na temat ochrony przyrody. Co myślicie o działaniach w województwie świętokrzyskim w 2025 roku?